Hej kochani, witam Was serdecznie na moim kanale Natura Uzdrawia. Dzisiaj mam taki pomysł, nagram dla Was filmik, w którym przedstawię, jak robię zielone soki, z czego je robię, jakie zioła, zieleninkę dodaję, bo zauważyłam, że czasami pojawiają się właśnie pytania, z czego robię zielone soki, co tam dodaję, jakie właśnie zieleninki i dlaczego, więc postanowiłam, że nagram dla Was serię soczków moich, czyli na przykład 3-4 dni z rzędu, jakie robię soczki, bo codziennie staram się coś tam zmieniać w nich, czyli codziennie daję troszkę inne zioła, niektóre się powtarzają, inne nie. Będę pisać, jakie ma zastosowanie dane zioło. Na końcu Wam jeszcze opowiem, dlaczego robię takie soczki, dlaczego one są ważne i dlaczego właśnie uważam, że każdy powinien się w miarę możliwości nimi wspierać, więc myślę, że to będzie bardzo ciekawa opcja, bo jeśli nie wiecie, które zioła można zrywać, to poznacie je na pewno. Kochani, ja czasami zrywam zioła w lesie, czasami w ogrodzie, najczęściej oczywiście w ogrodzie, ale postaram się też nagrać taki jeden filmik, gdzie zrywam zioła w ogrodzie. Myślę, że są bardzo podobne te, które w ogrodzie, ale niektórych w ogrodzie nie ma, inne są w lesie. Także, kochani, serdecznie zapraszam do oglądania. Zioło numer 1 na dziś. Zioło numer 2 to koniczyna. Kolejne to liście mniszka lekarskiego. Troszkę pokrzywy. Zazwyczaj dodaję więcej pokrzywy, ale teraz czekam, aż urośnie troszkę większa. Będzie taka świeża. A to jest piękna. Teraz zerwę jeszcze ogórecznik. I liście, i kwiaty ogórecznika. I ostatnie ziółko. To jest moja dzisiejsza kompozycja ziołowa. Ziółka, które Wam pokazałam dzisiaj, będę cisnąć w mojej wyciskarce. Zaraz Wam pokażę, z jakimi jabłkami. Chciałam Wam powiedzieć, że moją bazą zazwyczaj są zioła na nerki i nadnercza, ponieważ bardzo ważne jest, żeby je wspierać, żeby uruchomić je na fajne obroty, żebyśmy mogli swobodnie wydalać toksyny. Co jest bardzo ważne, jeżeli wyciskamy sobie soczki z jabłek, ważne jest, żeby te jabłka były twarde. Ja mam sprawdzone jabłka i są to ligole i glostery. Aktualnie właśnie zaczęłam z glosterów.
Robić sok, a wcześniej cały czas ligole się sprawdzały mega, bo są twarde i fajnie się wyciska, więc jeżeli ktoś nie miał jeszcze wyciskarki i teraz będzie dopiero sobie używał, to warto zwrócić uwagę na to, żeby jabłka były twarde. Bardzo uwielbiam i na pewno dodaję do soczków, zazwyczaj jest to imbir. Taki kawałek imbiru na 14 około małych, średniej wielkości jabłek. Soczek gotowy. Wyszły prawie dwie butelki. Jeśli chodzi o jabłka, to jednak zdecydowanie wygrywają ligole, bo te drugie mi się troszkę zaczęły pod koniec ciapać. Hej kochani, dzisiaj dzień drugi, w którym pokazuję Wam, jaki robię soczek. Dzisiaj będzie taki bardziej skład ogrodowy, zdecydowanie. Myślę, że raczej w lesie lub na łące takich ziół nie znajdziemy. Więc pokażę Wam, co tutaj skomponowałam, a jutro jakaś wyprawa do lasu po ziółka, mam nadzieję. Pierwsza rzecz, tutaj mam natkę marchewki. Bardzo pięknie pachnie. Zazwyczaj nie jest tak popularne, żeby używać natki marchewki, zazwyczaj jest zdecydowanie pietruszka, ale ja używam natkę marchewki i bardzo, bardzo jestem zadowolona. Druga rzecz to oczywiście natka pietruszki. Piękna, dorodna, pachnąca. Trzecia rzecz to nie ogrodowa, ale liście mniszka lekarskiego jakoś zawsze u mnie w soczku się znajdują. Bardzo lubię ich działanie i bardzo lubię je zrywać. Czwarta rzecz to jest melisomięta. Tak też typowo ogródkowo. Myślę, że gdzieś tam znajdziemy, ale nie wiem, nie spotkałam się. No i parę liści buraczka, który pewnie nam zabarwi sok troszkę bardziej na fioletowo i nie wiem, czy będę mogła go nazwać wtedy zielonym sokiem. <laughs> Ale myślę, że liście mimo wszystko zaliczają się do zieleni. Taki jest skład mojego dzisiejszego soczku. Pokażę Wam, jak on wygląda, jak go już zrobię, bo dzisiaj robię z tych samych jabłek. Nie do końca się cieszę, bo wolałabym z ligoli, ale w piątek będę miała ligole i będę robić z ligoli. Do zobaczenia! Sok numer 2 gotowy, voila!
Nagrywam z lasu, idę sobie po ziółka. Nie będą się aż tak bardzo różnić te, co w ogrodzie, bo czasami w ogrodzie też rosną jakieś takie, które rosną w lesie. Kochani, najbardziej zależy mi tutaj na babce lancetowatej, która u mnie no właśnie na placu nie rośnie. Więc zaraz Wam pokażę, w którym miejscu rośnie. To jest troszkę jak się kończy las, to później są. Znaczy nie wiem, w sumie może tam jeszcze jest lasek. Zaraz Wam pokażę. Bardzo, bardzo tu jest cudownie, więc pokażę Wam parę ujęć z lasku. Dotarłam do mojego miejsca, gdzie rośnie babka lancetowata. Rośnie tutaj też mniszek i pokrzywa, ale widziałam, że pokrzywę mi skosili, więc pewnie ją zerwę gdzie indziej, ale dzisiaj na pewno będzie pokrzywa w moim soczku. Babkę mam zerwaną, teraz jeszcze poluję gdzieś. Troszkę mam mniszków, ale po drodze jeszcze zerwę więcej i zerwę jeszcze pokrzywę. I to będzie kompozycja dzisiejsza na sok. Nie mogłam znaleźć nigdzie mniszka, więc będzie takie zioło, które Wam nazwę oczywiście dokładnie, jeśli sprawdzę i działanie podam. Więc tak to wygląda. Czyli będzie pokrzywa, babka lancetowata i to oto ziółko piękne. Pachnie troszkę jak koper. I zdecydowanie dodam tą piękną, pachnącą miętę z mojego ogrodu. Będzie tak orzeźwiająco na taki piękny, ciepły dzień, więc będzie też mięta. Super, że ją napotkałam. Dzisiaj zagubiła się gdzieś moja piękna buteleczka, więc mam w słoiku. Wyszło półtorej takiego słoika pysznego soczku. Na zakończenie mojego filmiku powiem Wam, dlaczego moim zdaniem zielone soki, soki ziołowe są bardzo ważne. Więc pierwsza rzecz, jaką ja uważam za najważniejszą przy sokach zielonych, wspomagają nasze gruczoły, wspomagają odbudować się naszemu organizmowi, wolniej wyrzucać kwasy i dzięki temu przebiega łagodniej nasze oczyszczanie, czyli nasze samopoczucie równa się bardzo dobre. Druga rzecz to warto jest pić zielone soki, jeżeli ktoś ma problem z przyswajaniem cukrów z owoców lub źle się czuje po nadmiarze słodkich owoców. Warto wtedy jest zmieszać jabłko z właśnie ziołami, zmieszać jabłko z jakąś zieleninką I wtedy oczywiście nasz organizm świetnie sobie funkcjonuje, nawadniamy się, bo pijemy sok z rana. I trzecia sprawa, jeżeli ktoś ma jakieś problemy z jelitami, jest fajnie też pić zielone soczki, one fajnie nawodnią, fajnie oczyszczą, dzięki temu nasze przyswajanie się poprawi. Na pewno będzie to lepsza opcja, jeżeli ktoś nawet chciałby być na samych sokach i zrobić sobie post, nie daje rady na owocowych, źle się czuje, po prostu wszystkie toksyny wychodzą naraz, jakieś jest gorączka, katary, jakieś różne tego typu objawy, to warto wejść wtedy na zielone soki. One pomogą odbudować właśnie wszystkie gruczoły, odbudować jelita, oczyścić, a proces jest o wiele łagodniejszy i dla niektórych osób to będzie zdecydowanie lepsza opcja niż wejść po prostu na same owoce lub niż wejść na soki owocowe. I właśnie jeszcze chciałam powiedzieć, że jeżeli ktoś typowo chce być na samych owocach, to bardzo, bardzo ważne jest, żeby właśnie pić takie zielone soki, ponieważ one dostarczają tych składników, z których nie uzyskamy z owoców. A jeżeli przez poprzednie lata jedliśmy jakieś niekoniecznie rzeczy dla naszego gatunku, to po prostu organizm lepiej radzi sobie, jeżeli jednak wspieramy go ziołami. W pewnym czasie na samych owocach można odczuć właśnie jakieś, że ma się ochotę na coś słonego albo na coś właśnie cięższego czy coś takiego, a jeżeli pijemy te zielone soki, to wszystko jest takie stabilne, więc nawet jeżeli ktoś jest na samych owocach, to fajnie jest sobie dołączyć takie ziołowe soczki i poeksperymentować, jakby to było dla nas. I co jeszcze? Ja po prostu lubię też te soki w smaku. To są jedne z moich ulubionych i bardzo lubię zrywać zioła. Fajne mają działanie, dobrze się po nich czuję, więc dlatego polecam każdemu sobie spróbować. Jeżeli ktoś nawet nie jest na diecie surowej, a chciałby zacząć coś zmieniać, swoje nawyki żywieniowe, jakoś się nawadniać z rana, to fajnie jest właśnie zacząć dzień od takiego zielonego soku, który mega postawi nas na nogi, da nam super powera i moc do działania. Nie będzie właśnie zbyt drastyczny, zbyt taki mocny, tylko będzie właśnie taki bardziej wspomagający, łagodzący, dodający energii. Tylko w zależności od tego, jakie ilości damy ziół, na początek polecam oczywiście dawać mniejsze ilości, bo jeżeli dowalimy super, hiper dużą ilość ziół na samym początku, no to oczywiście nas pewnie trochę pozamiata, <laughs> w sensie takim, że po prostu możemy czuć, że jest nam troszkę niedobrze czy coś, bo wtedy one też pobudzają właśnie organizm do detoksykacji. Wiadomo, wspierają gruczoły, wspierają jelita i pomagają fajnie wyjść toksynom, ale oczywiście jeśli są mocne, no to detoks będzie mocniejszy, więc warto sobie na początku dać mniej tych ziół.
Więc myślę, że to tyle na ten moment. Jeżeli ktoś by miał jakieś pytania, no to proszę pisać. Zapraszam oczywiście do lajkowania filmiku, do komentarzy, do subskrypcji kanału. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Hej!